Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do mojej recenzji Oppo Reno 8T 5G. Model Reno 8T 5G, tak się dokładnie nazywa, no to jest właściwie nic innego jak smartfon ze średniej półki, mogę powiedzieć z bardzo średniej półki, mimo to jest jak najbardziej, uważam, telefonem, który stosunkowo naprawdę, jeżeli chodzi o średniaka, wypada dość dobrze. Oczywiście też przede wszystkim powiedzmy w korelacji cena-jakość, bo moim zdaniem rzeczywiście tutaj Oppo po prostu zrobiło smartfon taki, że im się to udało po prostu zrobić telefon na tyle dobry, że rzeczywiście można go wycenić za jakieś 1100-1200 zł, a jednocześnie rzeczywiście mamy wrażenie, że ten telefon po prostu kosztuje jakoś więcej. Ja oczywiście testując już sporo powiedzmy średniaków, no tutaj mogę też śmiało powiedzieć, ten telefon mnie naprawdę zaskoczył. Natomiast pierwsza kwestia, jeżeli chodzi o sam design, no tutaj tak naprawdę nic szczególnego, telefon właściwie do znudzenia przypomina większych średniaków, czyli przede wszystkim na froncie mamy oczywiście spory bezramkowy ekran, to jest dokładnie 6,7 cala, prawie 400 ppi, tak więc to jest świetne. No i jeżeli chodzi o odświeżanie 90 Hz, tak więc no tutaj rzeczywiście no nie można się do tego ekranu za bardzo przyczepić i do tego mamy jeszcze AMOLEDa, więc kąty widzenia, kolory, czernie są bardzo, bardzo dobre, oczywiście jeżeli chodzi o tę półkę cenową. No i właściwie jeżeli chodzi o front tego telefonu, pozostańmy chwilę jeszcze, no to mamy tą taką dolną bródkę, która nieco po prostu szpeci właściwie powiedzmy całą symetrię, jeżeli chodzi o front, ale no w tej półce cenowej praktycznie każdy ten telefon ma właśnie coś takiego, tak więc no tutaj do tego musimy się jakoś przyzwyczaić. Kolejna kwestia, jeżeli chodzi tak naprawdę o tył tego telefonu, dość przyjemny, powiedzmy taki ala metalowy zarys, takie wykończenie. Jest to właściwie powiedzmy taka matowa, fajna struktura. Oczywiście refleksów jest sporo, ale one nie są jakieś przesadne. No i dodatkowo mamy dwa tak naprawdę obiektywy, jeżeli chodzi o tą wyspę, to znaczy tych obiektywów mamy więcej. Mimo wszystko mamy takie dwa oczka, no i ta wyspa jest taka pionowa, w formie takiej pionowej pastelki. Również wygląda to sensownie. Natomiast jeżeli chodzi o aparaty, jeszcze chwileczkę zaraz do tego przejdziemy. Kolejna kwestia, to co mamy w środku, czyli przede wszystkim Snapdragon 695, układ może nie najnowszy, mimo wszystko jak najbardziej dobrze sprawujący się właśnie z tym urządzeniem. Kolejna sprawa, 8 GB pamięci RAM. Jeżeli chodzi o układ graficzny Adreno 619, tutaj wydaje mi się, że mogłoby być lepiej. No i najnowszy Android 13 oraz nakładka od Oppo Color OS również 13. Tak więc to jest bardzo fajną sprawą i do tego oczywiście też dodam, tak już powiedzmy poza tymi specyfikacjami, możemy dodać do tego telefonu kartę pamięci nawet do 1 TB. Tak więc tutaj wielki plus. No i bateria 4800 mAh z szybkim ładowaniem SuperVOOC. No i oczywiście w zestawie dostajemy ładowarkę, która, uwaga, może ładować ten telefon z prędkością 67 W, a właściwie powiedzmy z mocą. No i kolejna też kwestia, jeżeli chodzi o tą specyfikację, no tutaj muszę Wam powiedzieć, że O ile rzeczywiście powiedzmy sama powiedzmy taka książkowa specyfikacja, dane techniczne tego telefonu może nie są jakieś szałowe, natomiast no w praktyce dzięki połączeniu tej nisko powiedzmy gdzieś tam zasobożernej nakładki ten telefon naprawdę działa sprawnie. I tutaj jeżeli chodzi o to naprawdę otwieranie aplikacji takich powiedzmy podstawowych, typu właściwie nie wiem Allegro, Ceneo, czy powiedzmy jakieś social media, czy na przykład aplikacje bardziej takie użytkowe, zakupowe, totalnie nie ma z tym żadnego problemu i one naprawdę fajnie się trzymają w ramie. Natomiast jeżeli chodzi o gry, tutaj powiedzmy będzie jakiś taki lekki problem, jeżeli chodzi o bardzo zaawansowane tytuły, no bo wtedy telefon oczywiście je wczyta, będziemy mogli sobie w nie na spokojnie też grać mimo wszystko. Niemniej jednak jakieś takie lekkie powiedzmy przycinki, szarpnięcia są po prostu widoczne. No i oczywiście, no wiadomo, progamerom będzie to pewnie przeszkadzało i to dość mocno, natomiast uważam, że zwykłemu użytkownikowi nie będzie to robiło jakiejś takiej większej różnicy i będzie z tego poziomu zadowolony. No i właśnie teraz aparat, kolejna kwestia. Powiem Wam tak, tutaj zdjęcia wychodzą naprawdę dobre, jeżeli chodzi właściwie o ten algorytm, który te zdjęcia poprawia po ich bezpośrednio zrobieniu, no to tutaj muszę powiedzieć, że jest sensownie, naprawdę jest bardzo sensownie, te zdjęcia mi się podobają, nie są oczywiście złe. Ja bym je ocenił na taką 4+, do piątki oczywiście jakoś tak no mocno po prostu jeszcze gdzieś tam widzę jakieś takie braki, no bo rzeczywiście te zdjęcia nie są jakieś ekstremalne, natomiast sama szczegółowość jest bardzo dobra, w tej półce cenowej jak najbardziej się nie mogę przyczepić, szczególnie oczywiście jeżeli chodzi o zdjęcia robione w takich powiedzmy dobrych warunkach, czyli na przykład na zewnątrz jest słońce, świeci, wszystko fajnie, no i zdecydowanie te zdjęcia po prostu są fajne, wyraźne, ostre, no i oczywiście ten powiedzmy algorytm, ta sztuczna inteligencja fajnie tak podbija ten kontrast i rzeczywiście widać, że te zdjęcia są po prostu jeszcze bardziej takie barwne, tak więc tutaj dla przeciętnego fotografa absolutnie jak najbardziej wysoka półka. Natomiast kolejna kwestia to są zdjęcia właściwie nocne. Tutaj niestety już pojawia się problem, są szumy, te zdjęcia nie są do końca powiedzmy jakieś takie jasne, nawet tak bym to mógł powiedzieć. Tak więc no tutaj jeżeli chodzi o to, jest tak średnio. Zdjęcia naprawdę w ciągu dnia przy oświetleniu są bardzo dobre, natomiast te nocne średnia półka. Ale oczywiście wydaje mi się, że przeciętny użytkownik również nie będzie aż tak mocno zwracał na to uwagi. No i tak naprawdę podsumowując, no muszę Wam powiedzieć, że ten telefon jak najbardziej wydaje mi się, że ma oczywiście szansę na to, aby dostać miano, mimo że oczywiście nie jest jakoś powiedzmy super aż tak jakiś stary, bo to jest telefon z pierwszego kwartału 2023. Myślę, że w tym roku ma oczywiście szansę zostać uznanym za chyba jednego z lepszych średniaków, a przynajmniej jednego właściwie jeden z telefonów, który ma specyfikację może nie z najwyższej półki, ale naprawdę został bardzo dobrze wyceniony. No i tutaj powiem Wam, że ja zdecydowanie widzę go dla osób, które nie są powiedzmy jakimiś hard userami, nie chcą rzeczywiście mieć telefonów, które są napakowane Masą funkcji, którą pewnie oczywiście takie osoby by nie wykorzystywały. Przede wszystkim to jest telefon bardzo konkretny, raczej przeznaczony do grupy osób, która po prostu chce mieć smartfona, chce, aby rzeczywiście wszystko tam dobrze działało, mieć te wszystkie powiedzmy społecznościowe aplikacje i tak dalej. Internet świetnie się tutaj przygląda, ekran jest jak najbardziej spory, ale mimo wszystko telefon nie jest jakiś duży. Natomiast no, jeżeli chodzi o takie osoby, no tutaj po prostu śmiało go mogę Wam polecić, na pewno będziecie zadowoleni. Oppo już od jakiegoś czasu, właściwie kiedy mam te telefony na testach, absolutnie mi się nic z nimi nie działo, naprawdę są to telefony stosunkowo, można powiedzieć, mało awaryjne, tak więc tutaj jak najbardziej duży plus. No i przede wszystkim, jeżeli chodzi o takie parametry typu specyfikacja, aparat czy bateria, która mniej więcej trzyma około jednego dnia przy mocniejszym użytkowaniu, natomiast kiedy tego telefonu nie będziemy mocno cisnąć, na spokojnie dzień, właściwie od rana do późnego wieczora ten telefon nam wytrzyma, tutaj nie ma problemu i z tą specyfikacją do powiedzmy średnich, przeciętnych użytkowników tego typu właśnie urządzeń, czyli smartfonów, jak najbardziej go Wam polecam. Natomiast jeżeli oczywiście ktoś oczywiście ma wyższe powiedzmy wymagania, no to wtedy powiedzmy będzie mniej zadowolony, bo telefon o ile działa jak najbardziej bardzo fajnie, żwawo i sprawnie, no to nie jest po prostu flagowcem. Tak więc tutaj oczywiście miejcie to na uwadze, ale mimo wszystko, jeżeli chodzi o takie końcowe podsumowanie, muszę Wam powiedzieć, że naprawdę jako średniak jest to telefon po prostu świetnie wyceniony i w tej cenie uważam, że naprawdę będzie ciężko u konkurencji znaleźć coś lepszego. Tak więc jeżeli chodzi naprawdę o dobrego średniaka za nie więcej niż 1300 zł w roku 2023, wydaje mi się, że to jest tak naprawdę jeden chyba z najlepszych wyborów, jakie możecie teraz popełnić. Tak więc tyle jeżeli chodzi o ten materiał. Jeżeli oczywiście macie jakieś pytania, pytajcie w komentarzu śmiało, zostawcie pod nim łapkę w górę, subskrybujcie, aby być na bieżąco. Dzięki, no i do zobaczenia w kolejnych materiałach.